Korzystać ze szlaku głównego, prowadzącego do oddalonego o czterdzieści sześć kilometrów Zagórowa. Pociągi osobowe pokonywały tę trasę w niecałe dwie i pół godziny, a ze składem mieszanym towarowo-osobowym około trzech godzin. Na tych ujęciach widzimy go podczas rozkładowego kursu do Zagórowa. Planowy ruch osobowy realizowały dwa wagony motorowe. Jednym z nich był wagon o numerze M B X C jeden czterdzieści dwa, wyprodukowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w warszawskiej fabryce Lilpop, Rau i Lowenstein. Znawca historii kolejki Robert Lewicki podaje, że już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku rozważano likwidację sieci ze względu na zły stan mostu na Prośnie koło Robakowa. Protest władz lokalnych oraz głównych klientów stacji w Zagórowie wymusił remont tego mostu oraz części torowiska, przedłużając byt kolejki o dalsze dwadzieścia lat.